Jest czwartek, 22 dzień stycznia, to są wiadomości Nowego Dziennika. Aleksandra Słabisz, witam Państwa. W dzisiejszym wydaniu mówić będziemy o planowanych na marzec podwyżkach za przejazdy nowojorskim metrem. Zaprosimy na bal stypendysty, który odbywa się już w najbliższą sobotę, oraz opowiemy o spotkaniu polskich policjantów z szefem NYPD Billem Brattonem. To nie jest reforma imigracyjna, to nie jest amnestia, takie zmiany może wprowadzić tylko Kongres, tłumaczyli w środę zawiłości rozporządzeń wykonawczych prezydenta Baracka Obamy adwokaci imigracyjni Joanna Ewa Nowokuński oraz Jerzy Sokół. Spotkanie odbyło się w Centrum Polsko-Słowiańskim, a jego celem było przybliżenie naszym rodakom prezydenckich rozporządzeń o ochronie przed deportacją. Przypomnijmy, że o trzyletnie prawo do pracy, legalny numer Social Security i ewentualne prawo jazdy będą mogły ubiegać się osoby przebywające w USA nielegalnie, w tym rodzice obywateli lub stałych rezydentów USA oraz dzieci i młodzież, które przyjechały do Stanów przed ukończeniem 16 roku życia. Prawnicy podkreślali, że przyjmowanie podań jeszcze się nie rozpoczęło, nie wiadomo też, jakie opłaty Urząd Imigracyjny będzie pobierał za rozpatrywanie dokumentów. Więcej na ten temat w piątkowym wydaniu Nowego Dziennika. Również w środę wieczorem, ale w siedzibie nowojorskiej policji na Manhattanie szef NYPD Bill Bratton spotkał się z polskimi policjantami zrzeszonymi w organizacji NYPD Pulaski Association. Wśród gości honorowych była też m.in. konsul generalna RP Urszula Gacek. Każda tego typu organizacja jak NYPD Pulaski Association jest niezwykle potrzebna. Nie tylko buduje silniejsze więzi między samymi funkcjonariuszami, ale także wśród lokalnych społeczności. Można powiedzieć, że dzięki Wam NYPD jest po prostu silniejsze, powiedział szef nowojorskiej policji. NYPD Pulaski Association istnieje od 1956 roku. Obecnie ma ponad 1600 członków, głównie polskiego pochodzenia, z których 900 to policjanci w czynnej służbie. A teraz niezbyt dobra wiadomość dla użytkowników środków komunikacji w mieście Nowy Jork. W marcu mają wejść w życie podwyżki biletów oraz przejazdów za mosty i tunele. Jednorazowy bilet na metro lub autobus podrożeje o 25 centów do 2 dolarów i 75 centów. Tygodniowa karta na metro kosztować będzie 31 dolarów, a miesięczna 116 dolarów i 50 centów. O 4% mają wzrosnąć też opłaty za przejazdy kolejką LIR i Metro North, jak również tunelami oraz mostami należącymi do MTA. Podwyżki są wprowadzane mimo tego, że nowojorskie metro odnotowuje rekordy używalności przekraczające w niektóre dni 6 milionów podróżnych.
To był jeden z największych pożarów, jaki wybuchł w ciągu ostatnich kilku miesięcy w New Jersey. Prawie 1000 osób zostało ewakuowanych, a kilkaset straciło dach nad głową. Do zdarzenia doszło w środę po południu w miejscowości Edgewater, znajdującej się tuż nad rzeką Hudson w powiecie Bergen. Zapalił się jeden z luksusowych apartamentowców, a z ogniem przez kilkanaście godzin walczyli strażacy z kilkudziesięciu zastępów straży pożarnej. Dym, który unosił się nad płonącym budynkiem, był tak intensywny, że można było go poczuć nawet w częściach Manhattanu oddalonych o 25 mil. Śledczy ustalają przyczyny pożaru. Teraz coś dla osób, które lubią podróżować ze swoimi czworonogami. Dokładnie za rok na nowojorskim lotnisku JFK otwarty zostanie pierwszy na świecie terminal dla zwierząt. Od chomików po konie wszystkie stworzenia przewożone samolotami będą mogły liczyć tam na nie tylko podstawową opiekę, ale także będą mogły przechodzić badania weterynaryjne. Terminal będzie przystosowany do obsługi nawet egzotycznych i najbardziej wymagających gatunków. Najpewniej jednak najczęściej odprawianymi pasażerami będą psy i koty. I przenosimy się na polonijne podwórko. Zamyka się kolejny polski sklep. Tym razem jest to Star Deli działający od 7 lat przy Star Street na Brooklynie i słynący z domowej roboty tanich i pysznych pierogów. Głównym powodem likwidacji delikatesów są niskie dochody sklepu. Poza tym jego właściciele, państwo Świąderowie, planują przeprowadzkę do Kalifornii. Niepewne są także losy popularnej polsko-amerykańskiej restauracji Neptun, mieszczącej się przy pierwszej alei na Manhattanie. Budynek, w którym lokal się znajduje, wystawiony jest na sprzedaż. Gdy nowy właściciel budynku mocno podwyższy czynsz, Neptun najprawdopodobniej przeniesie się do innej lokalizacji. Jednak póki co restauracja działa na pełnych obrotach, a jej właściciel nie ma żadnych planów likwidacji biznesu. Organizacja Studentów Polskich w Nowym Jorku zaprasza na bal stypendysty, który odbędzie się już w najbliższą sobotę wieczorem w stylowym miejscu Terrace on the Park na Flushing na Queensie. Bilety można nabyć na stronie internetowej organizacji www.pso-usa.org oraz dzwoniąc pod następujące numery telefonów 347 631 0844 oraz 347 515 5247. Dochód z tego dorocznego balu w całości przeznaczony jest na fundusz stypendialny PSO. Organizacja ta od lat funduje stypendia dla studentów polskiego pochodzenia bez względu na ich status imigracyjny. Tegoroczny bal będzie też okazją do poznania nowej pani konsul generalnej RP Urszuli Gacek, która będzie gościem specjalnym wydarzenia. Na koniec informacja dla grafików komputerowych. Nowy Dziennik poszukuje pracownika do działu składu komputerowego gazety. Preferujemy osoby ze znajomością programu Quark Express oraz doświadczeniem w tego rodzaju pracy. Zainteresowanych prosimy o przysyłanie podań na e-mail dziennik@me.com.
Dziękuję Państwu za uwagę, życzę spokojnej nocy i zapraszam na wydanie wiadomości NDTV jutro o 11 wieczorem. Poprowadzi je Anna Arciszewska. Natomiast już za chwilę wiadomości z Polski przygotowane przez dziennikarzy z Telewizji Republika.